Siema, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażemy Wam nasz premierowy produkt, pastę do polerowania metalu Back to Shine Metal Polish. To jest pasta, która idealnie nadaje się do polerowanych rantów felg, do końcówek układu wydechowego, takich jak mamy tutaj, czy do elementów motocyklowych. Za chwilę Wam pokażemy, jak doprowadzimy ten układ wydechowy do idealnego stanu. Aplikacja bardzo prosta, nakładamy niewielką ilość produktu na aplikator z mikrofibry. Pasta jest bardzo delikatnie ścierna, więc przy mocniejszych zabrudzeniach możemy ewentualnie skorzystać z włókniny i wypracowujemy na powierzchni. Z każdym ruchem tak naprawdę czujemy, że ta powierzchnia staje się coraz bardziej gładka. I po aplikacji docieramy mikrofibrą do uzyskania idealnego połysku. Jak widać, różnica jest kolosalna, a wydech był w dość kiepskim stanie. Są jeszcze dwa bardzo ważne komunikaty związane z naszą pastą Back to Shine Metal Polish. Pierwszy jest taki, że tego oczywiście nie czujecie na filmie, ale ma wyśmienity owocowy zapach. Ale ważniejszym elementem jest fakt, że już wysyłamy pastę do naszych partnerów, więc za chwilę będziecie mogli ją kupić w najlepszych sklepach detailingowych w całej Polsce. Jeśli podobał Wam się film, zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, zostawcie okejkę, a jeśli macie jakieś pytania do nas, zadajcie je w komentarzu pod tym filmem, a my wkrótce Wam na te pytania odpowiemy. Do zobaczenia.